Witajcie, tutaj Konrad Górka z portalu Niecodzienny Zarobek. W dzisiejszym odcinku zapraszam na omówienie typów portfeli kryptowalutowych. Każdej osobie przechowującej swoje pieniądze zależy na bezpieczeństwie i ochronie swoich funduszy. Nie inaczej jest z pieniądzem w formie kryptowaluty. Jak wiadomo, rynek kryptowalut mocno się rozwija, ale gdzie możemy je przechowywać i w jaki sposób? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od tego, że każda kryptowaluta musi mieć miejsce, w którym będziemy mogli ją przechowywać. I właśnie do tego celu służy portfel kryptowalutowy. Ma on postać ciągu liter i cyfr i służy jako adres odbiorczy oraz wysyłkowy naszych środków. Portfele kryptowalut dzielimy na pięć grup. Portfel programowy, inaczej stacjonarny. Jego działanie polega na tym, że możemy go używać tylko na komputerze, na którym jest zainstalowany. Istnieje możliwość przeniesienia go na pendrive i uruchomienia na innym komputerze oraz przechowywania go bez dostępu do internetu na danym urządzeniu. Portfele programowe posiadają dwie podkategorie: pełne i lekkie. Portfele pełne charakteryzują się tym, że pobierają pełny łańcuch blockchain, przykładowo Bitcoina, na twardy dysk i z każdym uruchomieniem synchronizują portfel z siecią, co umożliwia poprawne działanie całego programu. Pierwsze uruchomienie bywa najdłuższe, ponieważ cały łańcuch musi zostać ściągnięty. W kolejnych przypadkach użycia brakujące bloki zostają jedynie dopisane do reszty. Jednak samo działanie portfela obciąża komputer ze względu na ciągłe aktualizowanie łańcucha. Portfele lekkie są mniej zasobożerne, do poprawnej synchronizacji nie wymagają pobrania całego łańcucha bloków, lecz co najwyżej ich części. Zdecydowana większość łańcucha przechowywana jest na serwerach, dzięki temu synchronizacja z siecią jest szybka i wymaga mniej mocy obliczeniowej. Przykładem portfela pełnego jest standardowy klient Bitcoina Bitcoin Core, natomiast lekkiego to na przykład Multibit lub Electrum. Kolejną grupą portfeli są portfele online. Są portfelami przeglądarkowymi. Tworzymy je poprzez rejestrację na stronie internetowej danego portfela. Przykładem takiego portfela online jest na przykład Blockchain Info, Coinbase lub four Coins. Do korzystania z portfela potrzebujemy jedynie przeglądarki na dowolnym komputerze, telefonie lub tablecie z dostępem do internetu. Minusem jest mniejszy poziom bezpieczeństwa w porównaniu do portfeli sprzętowych czy stacjonarnych. Klucze prywatne przechowywane są bowiem w internecie, a sam portfel jest zależny od właścicieli strony internetowej.
Często giełdy kryptowalut oferują możliwość założenia takiego portfela, jak na przykład polska giełda BitBay. Jednak dobrą praktyką jest trzymanie swoich kryptowalut gdzie indziej, a nie na profilu giełdowym, ponieważ istnieje pewne ryzyko, że strona lub giełda zostanie zamknięta, a my stracimy dostęp do portfela. Taka sytuacja zdarza się jednak bardzo rzadko. Odmianą portfeli online są portfele błyskawiczne, zwykle jednorazowego użytku ze względu na małe bezpieczeństwo lub do przechowywania mniejszych kwot kryptowalut. Portfele mobilne. Jak sama nazwa wskazuje, z takiego rodzaju portfela możemy skorzystać na smartfonie. W zależności od systemu operacyjnego, urządzenia mobilnego i jego zabezpieczeń możemy korzystać z różnych portfeli. Portfele te działają w formie aplikacji, którą ściągamy i instalujemy. Dzięki nim możemy szybko zapłacić za daną rzecz czy usługę. Tego typu portfele cechują się wygodą i mobilnością, jednak małą anonimowością. Pamiętajmy także, aby zabezpieczyć nasze urządzenie przed jego utratą lub kradzieżą. Taki portfel przeznaczony jest do trzymania małych kwot pieniędzy. Portfel sprzętowy. Portfel sprzętowy jest fizycznym urządzeniem elektronicznym w postaci klucza U S B, które zostało stworzone wyłącznie dla bez-, zabezpieczenia i przechowywania różnych kryptowalut. Przed zakupem danego portfela warto zapoznać się z jego opisem i kryptowalutami, jakie obsługuje. Po otrzymaniu portfela rejestrujemy go i aktywujemy urządzenie w zależności od systemu operacyjnego. Czasami też musimy ściągnąć dodatkowe biblioteki czy klienta, dzięki któremu będziemy dokonywać operacji. Klient ten często jest dodatkiem do przeglądarki. Większość portfeli sprzętowych posiada wyświetlacz, na którym wyświetlane są informacje oraz przyciski, dzięki którym zatwierdzamy operacje. Takiego rodzaju portfel możemy zabezpieczyć hasłem, pinem, odciskiem palca, ale najważniejsze jest zapamiętanie bądź schowanie w dobrym miejscu tak zwanego numeru seed, mającego postać kodu Q R, który w razie utraty urządzenia w dalszym ciągu pozwoli nam na dostęp do środków. Zdecydowanie jednym z najskuteczniejszych sposobów zabezpieczenia naszych monet jest używanie właśnie portfeli sprzętowych. Najbardziej popularne portfele sprzętowe to Ledger Nano S, KeepKey, Trezor i ostatnio walidator Dascoin. Portfel Paper Wallet. Najbezpieczniejszym miejscem do przechowywania swoich walut są portfele papierowe, zwane również paper wallet lub cold wallet. Służą do przechowywania dużych ilości funduszy i działają jak safe. Portfele papierowe są portfelami offline, więc są odporne na ataki z internetu. Ich zasada działania polega na tym, że poprzez stronę internetową, na przykład bitaddress kropka org, generujemy unikalny adres portfela wraz z kluczem prywatnym. Adres naszego portfela drukujemy na kartce w postaci linku i kodu Q R, na który będą przychodziły przelewy.
Klucz prywatny natomiast będzie służył do wypłaty środków oraz odtworzenia naszego portfela papierowego w razie jego utraty. Portfel papierowy ma zastosowanie do przechowywania długookresowego. Ważna uwaga! Zgubienie lub zniszczenie nośnika z zapisanym kluczem jest równoznaczne z utratą środków i nie da się ich odzyskać. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł i wiecie już, jaki portfel będzie przez Was używany do przechowywania kryptowalut. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę lub suba i zapraszam do kolejnych moich materiałów. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!